Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Maj to jeden, właściwie mój ulubiony miesiąc. Dlaczego? Bo wszystko wybucha piękną zielenią i kolorami. Tak jak na tej mojej słonecznej rabacie, gdzie tulipany zakwitły już właściwie wszystkie. No ale maj to jest taki miesiąc, w którym bardzo dużo się zmienia w ogrodzie. Dlatego zabieram Was dzisiaj na obchód po moim ogrodzie i chcę pokazać, co jeszcze w maju można robić takiego nietypowego, żeby pobudzić rośliny na przykład do kwitnienia, żeby zadbać o to, żeby na przykład w przyszłym roku kwitły. I o tym wszystkim porozmawiamy sobie, ja Wam pokażę, Wy posłuchacie, obejrzycie właśnie w tym odcinku. Maj to miesiąc, kiedy naprawdę świetnie przyrastają róże. I jesteśmy tutaj przy mojej pnącej róży, do której zrobiłem taką podporę drewnianą. I jeśli macie w swoich ogrodach te pnące róże, a jeszcze nie zrobiliście tak, żeby bardziej kwitły, a jak to jest, żeby bardziej kwitły? A właśnie tak. Jeśli macie długie pędy, zobaczcie, takie wyszczelające pędy, takie jak ja mam tutaj takiego świeżego, zobaczcie, ten, lub takie trochę starsze, tak jak jest właśnie ten, to bardzo dobrze jest je przymocować tak, aby szły po skosie lub poziomo. Dlaczego? Ponieważ hormony, które tutaj krążą po tym pędzie głównym, osadzają się wtedy w taki sposób, że wyrasta nam bardzo dużo pędów, z których wyrosną kwiaty. Zobaczcie, na poziomym pędzie jest mnóstwo pędów kwiatowych. Jeśli pęd by miał być, jeśli pęd jest pionowy, czyli nie jest, o, no tu wszędzie są, ale czyli nie jest przekrzywiony, zobaczcie, ten świeży, to kwiatek wyrośnie tylko i wyłącznie na szczycie tego pędu. W taki sposób spowodujemy, że ta nasza róża będzie kwitła jeszcze mocniej i jeszcze obficiej, więc jeśli macie takie pędy, to starajcie się je właśnie przekrzywiać. Ta róża jest stosunkowo młodym okazem, więc jeszcze nie ma takich długich pędów, ale będę właśnie to coraz bardziej robił, żeby cała ta ściana słoneczna była pokryta tą różą Peach Melba. Tulipanowe szaleństwo trwa, słuchajcie, jedne już przekwitają, inne dopiero zakwitają. Zaraz tutaj Zola przejdzie po ogrodzie i pokaże Wam te odmiany, które posadziłem w zeszłym roku. Czosnki, które są koło mnie i za mną, już zaczynają kwitnąć, ale o czosnkach opowiem Wam w innym odcinku. Ale jeśli chodzi o tulipany, te, które są wcześniejsze i już przekwitają, to teraz jest ten czas, który wymaga od nas troszeczkę więcej pracy z tulipanami, a mianowicie te przekwitnięte tulipany należy tak oberwać, czyli ogłowić. Jeśli chcemy, żeby cebulka się rozrosła, żeby w przyszłym roku być może powtórzyła kwitnienie, to koniecznie musimy tak zrobić, nie dopuścić do tego, aby tulipan nawiązał te nasiona. Więc jeśli przekwitają, to możecie albo odrywać, tulipan się świetnie odrywa, albo po prostu ścinać, zostawiając mu 2-3 liście do zaschnięcia i wtedy możecie obsadzić już te miejsca kolejnymi bylinami. No i właśnie maj to jest jeszcze czas, kiedy spokojnie możecie dzielić byliny. Nie wszystkie byliny jeszcze już są bardzo duże, niektóre dopiero wypuszczają. I to jest czas, kiedy nie miejcie oporów ku temu, po prostu dzielcie swoje byliny, one po prostu będą troszeczkę później kwitły, ale jak je podzielicie, to czasami zdarza się, że jeszcze bardziej obficie będą rosły i zarastać będą jeszcze więcej miejsca, więc będą po prostu ładniejsze. Jak wspominałem, czosnki też już zaczynają kwitnąć, szczególnie to tutaj przy tej mojej najcieplejszej rabacie, ale z tego co wiem, wielu z Was nie może pogodzić się z tym, że czosnki mimo tego, że tak piękne, no po prostu mają liście takie, jakie mają i one już właściwie zanim zaczną kwitnąć, to już te liście zasychają i wyglądają właśnie tak. Jakie jest rozwiązanie na to? A mianowicie, ja oczywiście te liście postaram się wycinać. Zobaczcie, im się nic nie stanie, jeżeli te liście skrócimy. Jeśli Wam bardzo przeszkadzają, to po prostu skracajcie sobie te liście. O, nawet ślimaka możemy znaleźć. Skracajcie sobie te liście w ten sposób. Wtedy one zanim zaczną znowu schnąć, to chwilę potrwa to. A najlepszym rozwiązaniem do tego jest oczywiście skracanie tych liści i obsadzanie czosnków bylinami, które w momencie, kiedy czosnki zaczynają kwitnąć i zasychają im te liście, to są właśnie w takim stanie, że na przykład już są bardzo rozrośnięte i tutaj na przykład kocimiętki, floksy i wiele różnych innych bylin, na przykład astrantia świetnie już zarasta wtedy całą tą przestrzeń. Kolejny sposób na przedłużanie kwitnięcia roślin lub na przykład na zwiększanie atrakcyjności danej byliny to jest przycinanie części byliny, która kwitnie powiedzmy maj, czerwiec, w okolicach właśnie Dnia Matki, czyli w okolicach 20-26 maja. Jest to zabieg tak zwany Chelsea Chop, czyli cięcie części rośliny po to, żeby pobudzić roślinę do wytwarzania nowych pędów w miejscu ścięcia i do właśnie wydłużenia kwitnienia. Jeśli zetniemy na przykład front takiej kocimiętki, to tutaj ta część, która już tu zaraz zakwitnie, będzie kwitła powiedzmy za tydzień, dwa i ona będzie kwitła przez pewien okres, natomiast to, które jest ścięte, Zakwitnie zaraz po tym, jak ta część już zacznie przekwitać. I wtedy zetniemy tą drugą część, która przekwita, a ta zacznie kwitnąć i wydłużymy czas kwitnięcia kocimiętki. Mało tego, ta część, która pierwsza kwitnie, zdecydowanie później jeszcze raz zakwitnie i wtedy macie ten okres tak naprawdę potrójny. Czyli co? Zabieram się do cięcia. Tniemy właściwie, słuchajcie, można ciąć 3/4 tego, co jest, a można ściąć jeszcze troszeczkę więcej, a jak się bardzo boicie, to możecie <laughs> ściąć po prostu mniej. I wtedy zakwitną po prostu za tydzień, dwa dłużej niż te pierwsze pędy. Zobaczcie, w ten sposób. Ja wiem, że to troszeczkę tak ogołocone, ale kocimiętka akurat, ona zaraz zacznie tak rosnąć, że to wszystko zakryje, czyli ta część jest ścięta, ta będzie kwitła. Równie dobrze możecie to zrobić też z innymi bylinami, na przykład floksy sprawdzają się bardzo dobrze, czyli takie byliny, które kwitną w okolicach połowy czerwca, bardzo dobrze się sprawdzają, jeśli chodzi o cięcie, tak zwane Chelsea Chop. Przypominam Wam również o takim zabiegu jak ścinanie przekwitłych kwiatostanów, czyli no, ogławianie. Tak jak w przypadku tulipanów, możemy też ogławiać inne rośliny. I tutaj znowu jesteśmy przy brunerze, o której już wielokrotnie opowiadałem, no ale maj, koniec maja to już jest ten czas, kiedy faktycznie możemy zacząć ciąć brunerę. Tu jeszcze jest w pełni kwitnienia, ale jeżeli zetniemy jej pędy w ten sposób i te pędy kwiatowe odetniemy, to wtedy te liście, tak jak wspominałem wielokrotnie, zaczną się powiększać i będą piękniejsze i jeszcze większe i będą zapełniać całą naszą rabatę. Z tyłu na gdybalni są klematisy, które w tamtym roku były posadzone. Zobaczcie już jakie duże, ale zauważyłem, że z tamtej strony one się troszeczkę wywracają, więc maj to jest oczywiście okres, kiedy intensywnie rosną wszystkie rośliny. Dlatego wszelkiego rodzaju podpory, takie gumy ściągające rośliny, takie stelaże, które wkładamy na rośliny, żeby fajnie, pięknie stały, żeby się nie przewracały, oraz podwiązywanie. To jest właśnie w maju ten czas, kiedy musimy zacząć podwiązywać rośliny i co chwilę, co jakiś okres przechodzić i patrzeć, czy faktycznie już nie wyrosły tak, żeby je podwiązać. Ja podwiązuję różnymi sznurkami, sznurki parciane. Tutaj mam akurat taki sznurek powlekany, drut powlekany, bardzo giętki, miękki, nie kaleczy łodyg i ten sznurek posłuży mi do tego, żeby podwiązać tego klematisa. Jeśli wasze groszki pachnące na przykład już są takie duże, że trzeba je zacząć podwiązywać, to też można już w tym momencie podwiązać groszki pachnące.
Pamiętajcie, żeby podwiązywać w taki sposób, żeby nie ugniatać ich, nie robić im o tak, że jak szalik zimą pod szyję, tylko żeby zostawić im lekko luzu, bo one same sobie będą tutaj regulować tą przestrzeń, w której się znajdują. Chodzi o to tylko, żeby po prostu nie odpadały od ścianek, od płotów, od pergoli, tylko swobodnie rosły. Jeżeli będziemy robić to konsekwentnie co jakiś czas, to zobaczcie, ten klematis, mimo tego, że no właściwie jest połowa maja, to on już tutaj z 1,20 m urósł. Zaraz wyjdzie na dach mojej gdybalni i właśnie o to mi chodzi, żeby on wyszedł, przerósł tam i zaczął pięknie później kwitnąć. Ten krótki spacer po moim ogrodzie już właściwie kończymy. Zostawiamy Was jeszcze troszeczkę z jakimiś kadrami z ogrodu, a za Was trzymamy również kciuki, żebyście mieli bardzo piękne ogrody. Pamiętajcie, że my te ogrody możemy również pokazać. Właśnie za chwilę startuje projekt Wow Garden. Już zaczęliśmy jeździć po ogrodach i będziemy Wam pokazywać różne ogrody z różnych miejsc w Polsce. Pamiętajcie również o subskrypcji kanału, do czego Was bardzo serdecznie zachęcamy. Ja i Zola, bo my w dwójkę tworzymy właśnie ten kanał. Wiele osób pyta z Was, ilu osób pracuje przy tym kanale. No to dwie. Same dwie. Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.